Mistrzostwa Polski w kolarstwie górskim Boguszów Gorce. Właśnie kończy się wyścig kategorii junior. Na pozycji lidera praktycznie przez cały czas rywalizacji jechał Brajan Świder, który tutaj triumfalnie wjeżdża na metę, witany przez ogromną rzeszę swoich rodziców, trenerów, kolegów i koleżanki z drużyny. To jest drugie zwycięstwo Brajana tutaj na tej rundzie. W zeszłym roku zwyciężył w kategorii juniora młodszego, w tym roku już w kategorii junior, jako pierwszoroczny junior wygrywa najważniejszy wyścig sezonu, przynajmniej tej pierwszej części sezonu, bo oczywiście w perspektywie mamy jeszcze Mistrzostwa Świata.
Karton Haribo mój!
A radości nie ma końca. Na metę wjeżdża Mateusz Szyszko, drugie miejsce, wicemistrz Polski. Brajan, masz oddech? Łapiemy się na chwilę na rozmowę, to chodź tutaj na naszą tradycyjną ściankę. Gratulacje od Przemka Gierczaka, selekcjonera kadry junior i U23. Bilet do?
A już wykupiony?
Tak, nieoficjalnie została podana informacja właśnie o bilecie do Leżena Mistrzostwa Świata. Brajan Świder, w zeszłym roku wygrana, na zakończenie, prawda, wygrałeś tutaj juniora młodszego, w tym roku wygrywasz juniora. To co, za rok Mistrzostwa Polski znowu w Boguszowie Gorcach, żebyś mógł wygrać?
No, mam nadzieję, że będą, bo mi się bardzo podoba ta trasa, ale gdzie będzie, to i tak będę bronił koszulki. Nie mogę powiedzieć, że nie, bo będę starał się bronić.
No właśnie, w juniorze młodszym wygrałeś, miałeś koszulkę Mistrza Polski, ale za bardzo nie miałeś okazji zaprezentować, bo to była już końcówka sezonu. Teraz będziesz drugorocznym juniorem, przez cały rok będziesz jeździł z orłem na piersi. Jaka to dla ciebie jest, jakby, jakie są emocje dla ciebie?
No powiem, że to mnie bardzo cieszy, jako pierwszoroczny wygrać no Mistrzostwa Polski, się cieszyć przez jeszcze kolejny sezon koszulką, to naprawdę jest super. Jestem bardzo z tego zadowolony.
Co dzisiaj zagrało, co nie zagrało w wcześniejszych wyścigach?
No na pewno dyspozycja mi się podniosła i to nie można mówić, że nie, no. Nie mogę powiedzieć, bo nie do końca zrobiłem przez cały sezon to, co miałem, ale dobrze, że To wszystko pykło na ten najważniejszy start. <laughs>
Nie zakwalifikowałeś się do reprezentacji na Mistrzostwa Europy, ale już tu słyszymy nieoficjalnie bilet na Mistrzostwa Świata, więc będzie jeszcze o co powalczyć w tym sezonie.
No na pewno będzie i będę walczył no do końca, no nie można powiedzieć, że nie. Dam się wszystko, żeby się jak najlepiej pokazać za granicą.
Czyli Mistrzostwa Świata i Puchar Polski jeszcze do domknięcia w tym sezonie.
No tak można powiedzieć, bo jeszcze Mistrzostwa Polski w maratonie to może też coś się tam uda powalczyć.
Jasne, Brajan. Gratulacje w takim razie, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Mateusz?
A właśnie, ja żem zdobył Mistrza Polski. <laughs> Dziękuję.
Mateusz Szyszko, drugie miejsce, wicemistrz Polski. Niewiele zabrakło, ale jednak zabrakło. Czego zabrakło?
No chyba trochę takiej pewności siebie na zjazdach. No jest Brajan jest świetny technicznie. Ja chyba na tych zjazdach trochę traciłem. No tutaj taka trasa, że no tej mocy jednak można użyć, ale nie do końca. Trzeba też mieć trochę techniki i mi jednak trochę zabrakło. Niestety na sztafetach parę razy się wywróciłem na tej pierwszej rundzie, dzisiaj już tak trochę z respektem podchodziłem do tej trasy. No i myślę, że to trochę zaważyło o tym, że no zabrakło mi te pół minuty do zwycięstwa.
No ale sezon się jeszcze nie kończy, jeszcze parę wyścigów. W perspektywie możliwe też start w Mistrzostwach Świata, prawda, i Puchar Polski. Także no sezon się nie kończy.
No tak, zdecydowanie. Myślę, że potrenuję i na pewno będę jeszcze w stanie walczyć o te najwyższe laury.
Przypomnij, jesteś pierwszo- czy drugorocznym juniorem młodszym?
Ja jestem drugorocznym.
Juniorem. Czyli tak naprawdę już teraz zamykasz tą kategorię i od przyszłego sezonu już Orlik i takie już bardzo poważne ściganie.
Tak jest. No w zeszłym roku drugi, w tym roku drugi, więc no dwa medale w juniorach zdobyłem i z nadzieją będę patrzył na ściganie z elitą.
Czyli tak naprawdę przed tobą otwiera się jakby perspektywa walki o koszulkę już w takiej dorosłej, można powiedzieć, kategorii Orlika.
No tak jest. Myślę, że jeszcze na pewno walka o koszulkę będzie na Mistrzostwach Polski w maratonie za 2 miesiące, za półtorej miesiąca. I tam na pewno też będę chciał się zmierzyć, na pewno odgryźć trochę za te dzisiejsze ściganie.
Jasne. Dziękuję, Mateusz, gratulacje dzisiejszej jazdy. Max? Max Wiśniowski, dzisiaj trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski, brązowy medal. Czego ci dzisiaj zabrakło, żeby utrzymać koło Brajana już na samym początku, kiedy odjechał?
No niestety popełniłem parę głupich błędów na trasie, a na korzeniach na podjeździe mi koło uślizgnął i skrzywiłem hak. No także tego i no i trochę siły też zabrakło. Nie jechało tak jak w piątek na sztafecie.
No właśnie, na sztafecie pojechałeś perfekcyjnie, cieliście się tak naprawdę z Piotrkiem Kryńskim, stawką było wygranie, wtedy zabrakło ci 2 sekundy, dzisiaj troszeczkę więcej.
No tak, no na sztafecie Udało mi się prawie idealnie pojechać, czułem się bardzo dobrze. Na dzisiaj to już nie było niestety to. Warunki się trochę zmieniły, może na gorsze, no ale...
Sezon się nie kończy, prawda? Jeszcze przed tobą parę startów.
No tak, na pewno parę startów, między innymi Mistrzostwa Polski w maratonie. No i się zobaczy.
Dzięki, Mateusz, gratulacje za dzisiejszą jazdę. Max, przepraszam. Dzięki za dzisiejszą jazdę i do zobaczenia na kolejnych zawodach. Dziękujemy bardzo. To byli medaliści dzisiejszego wyścigu juniorów na Mistrzostwach Polski w kolarstwie górskim, kategoria junior. Wygrywa Brajan Świder, drugie miejsce Mateusz Szyszko, trzecie miejsce Max Wiśniowski, Phoenix Cycling Team, Warszawski Klub Kolarski i RK Exclusive Doors. A my na 13:30 zapraszamy na wyścig elity kobiet.